Krystyna Giżowska, wokalistka znana przede wszystkim z takich utworów jak Nie było ciebie tyle lat czy Złote obrączki, była gwiazdą tegorocznego Dnia Kobiet. Koncert odbył się w restauracji BAX i przyciągnął tłumy.
Jak najmilej, jak najserdeczniej przywitaliśmy panią Krystynę Giżowską. Pożegnaliśmy ją po przepięknym koncercie, bawiliśmy się, miłe chwile spędziliśmy.
Zawsze wspaniały występ.
Mi się bardzo koncert podobał, a dzisiaj to szczególnie. Chyba najlepszy z tych, bo ja co roku jestem na tej uroczystości takiej z Dnia Kobiet, także bardzo mi się podobał teraz ten koncert.
Sama gwiazda wieczoru z chęcią przyjęła zaproszenie do naszego miasta i była zachwycona pleszewską publicznością.
Z Pleszewem jakieś takie fajne wspomnienia zawsze i osobiste, <laughs> nie tylko, i poniekąd przez męża rodzinne mnie wiążą, więc tym bardziej mi miło.
Na koncert z okazji Święta Płci Pięknej burmistrz miasta i gminy Pleszew zaprosił już po raz trzeci. Współorganizatorem jest od samego początku Dom Kultury.
W pierwszym mieliśmy Andrzeja Rybińskiego, w drugim Halinę Frąckowiak, no i teraz właśnie Krystynę Giżowską. To będzie na pewno kontynuowane, bo z tego co widzimy, zmieniliśmy miejsce organizacji tej imprezy. Duże zainteresowanie, może być nawet bardzo duże zainteresowanie.
A nawet można powiedzieć, że ogromne. Z Krystyną Giżowską bawiło się ponad 350 osób, a biletów zabrakło już w pierwszym tygodniu sprzedaży. Co cieszy, na koncercie można było zauważyć mężczyzn, których oczywiście zapytaliśmy, za co kochają kobiety.
Że tak się troszczą o nas, bo inaczej to ciężko by było, wie pani, na tym świecie.
Za codzienną opiekę, za roztropność. No bo nam jest dawaj.
A w podziękowaniu za to, że jesteśmy, drogie panie, Arkadiusz Ptak, zastępca burmistrza, wręczał tulipany. Tego wieczoru nie zabrakło występu utalentowanych wokalistek Domu Kultury, które zaprezentowały się w piosenkach, oczywiście o kobietach.